W ramach integracji polsko-białoruskiej i pomocy sąsiedzkiej między naszymi krajami, tak, wysyłamy na Białoruś ziemniaki.
Żywnościowej, do Białorusi pomoc żywnościową mamy.
Tam podobno niedobór jest tego produktu spożywczego.
Mało mają.
Dlatego tutaj, stosując najnowsze techniki transportu, wysyłamy przyjacielom ziemniaczka.
Proszę.
Dotarł.
Macie tam jednego, leży. Tam po lewej, no. Dobrze.
Saszka!
Leci z tej procy.
Leci, leci, no. Nie ma bata, nie?
Akurat na sam brzeg. No.
No w gnoju będzie trochę ten pyr.
Nie.